Dziedzictwo, odcinek 402, Yaman traci przytomność w dniu swoich urodzin, Canan triumfuje. Dzień urodzin Yamana zaczyna się spokojnie, choć jego serce jest pełne niepokoju. W głębi duszy wie, że jego stan zdrowia jest poważniejszy, niż wszyscy myślą. Z myślą o przyszłości i w obawie, że to może być ostatni dzień spędzony z najbliższymi, Yaman nagrywa pożegnalne wiadomości dla Seher, starając się pozostawić po sobie ślad miłości i wdzięczności. W pewnym momencie Seher wchodzi do pokoju i widzi, jak Yaman zamyślony mówi coś do siebie. Z uśmiechem pyta go, co takiego opowiada. Yaman natychmiast odpowiada z uśmiechem. Nic ważnego, kochanie. Czekałem tylko na twoje pyszne kawę. Seher, uśmiechając się, mówi, że ma jeszcze trochę pracy, ale obiecuje, że następnym razem wypiją kawę razem. Słowa Seher, pełne nadziei i przyszłych planów, jeszcze bardziej wzbudzają w Yamanie melancholię. Zdaje sobie sprawę, że kolejne chwile mogą nie nadejść, w tym czasie Zuhal, z niecierpliwością i ekscytacją, opowiada Cicek o swoim prezencie dla Yamana, karcie do luksusowego klubu fitness. Cicek jednak sceptycznie podchodzi do tego pomysłu, zauważając, że Yaman ma już wszystkie udogodnienia w domu. Zuhal, z typową dla siebie pewnością, odpowiada, że to sposób, by zbliżyć się do Yamana i spędzać z nim więcej czasu, planując pozbycie się Seher z jego życia. Tymczasem Yaman, pełen wdzięczności i miłości do najbliższych, dyskretnie zostawia prezenty dla wszystkich mieszkańców rezydencji. Czuje, że to jego sposób na wyrażenie, jak wiele dla niego znaczą. Gdy wychodzi na taras, by zaczerpnąć powietrza, nagły, przeszywający ból go paraliżuje. Choć z trudem, stara się zachować spokój, widząc, jak Seher zbliża się do niego. Chciałabym zostać przy tobie cały dzień, Yamanie, mówi Seher z uśmiechem, ale zauważa, że musi jeszcze pójść się przebrać.
Yaman, pełen skrywanych emocji, obserwuje, jak odchodzi, wiedząc, jak cenne są te chwile. Niedługo później Seher znajduje prezent od Yamana, eleganckie, lustrzane puzderko z wygrawerowanym przesłaniem o wiecznej miłości. Widząc ten piękny gest, jej serce mięknie, a oczy wypełniają się łzami wzruszenia. Z kolei Zia, poruszony swoim prezentem, certyfikatem potwierdzającym, że Yaman zasadził las w jego imieniu, czuje ogromne wzruszenie i wdzięczność. Nezliją otrzymuje nowoczesny laptop, a Adale maszynę do szycia, co przynosi jej wielką radość. Każdy z mieszkańców dostaje prezent od Yamana, przemyślany i dopasowany do ich potrzeb, wywołując uśmiechy i chwile refleksji. Zuhal otrzymuje sportowe buty, co wywołuje w niej nadzieję, że będą mieli okazję wspólnie korzystać z nich podczas treningów. Widząc prezent dla siebie, Cicek odkrywa nowy czytnik e-booków, co wywołuje zazdrość u Zuhal, która mimo prezentu czuje się mniej wyjątkowa. Wtedy do pokoju wchodzi Canan, widząc, że każdy ma coś od Yamana, i z pretensją pyta, co dla niej przygotował. Gdy dowiaduje się, że Yaman nie zostawił jej żadnego prezentu, ogarnia ją gniew i zazdrość. W jej umyśle rodzi się złośliwy plan, by zemścić się na nim za tę zniewagę. Gdy mieszkańcy rezydencji dyskutują o swoich prezentach, Zuhal nie przyznaje się Canan, że dostała tylko buty, zgrywając, że jej prezent był równie szczególny. Tymczasem Yusuf dumnie pokazuje Seher zegarek swojego dziadka, który Yaman przekazał mu z serdecznym przesłaniem. Seher odczytuje słowa Yamana i jej serce przepełnia się wzruszeniem. Wkrótce wszyscy zebrani wychodzą na taras, by zaśpiewać Yamanowi urodzinową piosenkę. Wszyscy z radością czekają na jego reakcję, ale zanim zaczynają śpiewać, Yaman nagle traci przytomność i osuwa się na ziemię.
Wokół panuje chaos, a zebrani są wstrząśnięci. Seher, przerażona, rzuca się ku Yamanowi, wołając go po imieniu, lecz on nie odpowiada. Wkrótce przyjeżdża wezwana wcześniej karetka. Lekarze przejmują opiekę nad Yamanem, a Seher, bezsilna i roztrzęsiona, towarzyszy mu do szpitala. Gdy przybywają na miejsce, lekarz informuje ją, że stan Yamana jest krytyczny i potrzebna będzie pilna transplantacja. Te słowa wstrząsają Seher do głębi, nie może zrozumieć, dlaczego Yaman ukrywał przed nią prawdę. W szpitalu Seher jest tak wstrząśnięta, że w końcu sama traci przytomność. Canan, stojąc z boku i obserwując całą sytuację, nie okazuje żadnych emocji, choć wewnętrznie odczuwa triumf, widząc, jak Yaman i jego najbliżsi cierpią. Zuhal, będąc świadkiem dramatu w szpitalu, błaga Canan, by zgodziła się zostać dawcą dla Yamana. Jednak Canan stanowczo odmawia, planując wykorzystać swoją pozycję do zdobycia całkowitej kontroli. W jej umyśle rodzi się plan, chce, by Yaman zrozumiał, że jedynie ona może uratować jego życie, ale za odpowiednią cenę. Po odzyskaniu przytomności Seher podejmuje decyzję, że musi poznać całą prawdę o stanie Yamana. Choć jej serce jest pełne strachu, jest gotowa na to, co ją czeka, pragnie odpowiedzi, by dowiedzieć się, dlaczego Yaman postanowił ukryć przed nią swoje cierpienie i co jeszcze przed nią zataił.